Cześć! W dzisiejszym odcinku naszej serii Chorzów Wczoraj i Dziś chciałam Was zaprosić do zwiedzenia zabytkowej zajezdni tramwajowej w Chorzowie Batorym. Powstały w 2006 roku Zakład Usługowo-Remontowy w Chorzowie kontynuuje bogate 110-letnie tradycje komunikacji tramwajowej. Pierwsza zajezdnia tramwajowa w Wielkich Hajdukach, obecnie Chorzowie Batorym, powstała na przełomie XIX i XX wieku. Już wtedy na zajezdni znajdowały się warsztaty posiadające ślusarnie, kuźnie, nawijalnie wirników, probiernie, stolarnie oraz lakiernie. Zakład znajduje się na terenie zajezdni tramwajowej, zbudowanej w latach 1921-1931. Po wojnie warsztaty w Chorzowie Batorym ze względu na posiadane wyposażenie zyskały status centralnych. Wytwarzano w nich części zamienne do taboru naprawianego na miejscu i w wydziałach remontowych w Będzinie, Bytomiu i Gliwicach. W warsztatach przeprowadzano także remonty kapitalne oraz modernizację wagonów dla wszystkich zajezdni przedsiębiorstwa. W zakładzie usługowo-remontowym podejmowane są działania zmierzające do jak najlepszego wykorzystywania posiadanego potencjału osobowego, jak i technicznego, równocześnie podejmując działania mające na celu unowocześnienie posiadanego parku maszynowego. W chwili obecnej zakład w pełni zabezpiecza potrzeby rejonów komunikacyjnych tramwajów śląskich S.A. Zajezdnia świadczy pełen zakres usług regeneracyjnych i produkcyjnych odnośnie maszyn, urządzeń i aparatury trakcji elektrycznej wagonów typu 105. Głównym zajęciem firmy są remonty kapitalne oraz modernizacje wagonów tramwajowych, które wykonywane są na najwyższym poziomie technicznym.